Czekaj, mam tu zrobić zdjęcie Inefie, ale nie widzę Inefy. Gdzie ona jest? Zależy na tej poziomie. No gdzieś mi zniknęła Inefa. Nie mów, że się zbugowało i jej nie ma. Hej, hej widzowie! Hoyo zaskoczył nas kolejnym eventem fotograficznym. W sumie trochę zaskakujące. Dlaczego znowu event fotograficzny? Przecież mieliśmy ostatnio, jeśli dobrze pamiętam, przed końcem Natlan i wprowadzeniem Nod-Krai, więc można powiedzieć, że dwa patche temu albo jeden, coś takiego. I znowu dostaliśmy event fotograficzny. Wydaje mi się, że nie mieli pomysłu za bardzo, co tutaj dorzucić i dlatego wrzucili taki szybki event, bo byli skupieni na Nod-Krai. Tak sobie tłumaczę. A tak naprawdę to jest ich lenistwo i tyle. Dobra, pierwsze zdjęcie. Co mamy tutaj zrobić? Mamy zdjęcie zrobić tych kozłów. Tam są, dobra, no to robimy. No to co? A, no i to tyle. Poznańskie koziołki. Będzie stuknięcie głową, czy nie? No. Pyk. No i jest perfekcyjnie. Wyszło mi perfekcyjnie, perfekcyjnie. No nie no, jest trochę rozmazane i brzydkie, ale co z tego? No i co? Możemy delikatny retusz dodać. O, poczekajcie, żeby to bardziej było rozmazane, to weźmy taką pikselozę. Brawo. <laughs> Chwila, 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 chwila. Ja takie zdjęcie zrobiłem? Nie no, jestem chyba jednak ukrytym talentem. <laughs> Bo tak nie wyglądało moje oryginalne zdjęcie. Ja chcę zobaczyć w pełni to zdjęcie. Da się? No klikam tą lupę i co, nie mogę? Aha, no super. <laughs> Ej, to jest chyba taki typ eventu, który zazwyczaj dostawaliśmy na początku nowej krainy, że musieliśmy jakąś tam florę zrobić, jakichś nowych mechanik i w ogóle. To tak mieliśmy w Fontaine, Natlan, Sumeru chyba również, ale nie jestem pewien. Też było, bo tam musieliśmy robić zdjęcia krokodyli i innych. To czemu tego nie zrobili od razu? Dziwne jest to Hoyo. Okej, co nowego? No mamy zwierzęta, musimy tych mechanik. A, mamy coś dać krecikowi. Aha, no to dobra, no już mu daję tą nie wiadomo co. Masz kreciku, ciesz się, a teraz wyskakuj z chesta. A, po prostu się cieszy i macha. I to mamy mu wtedy zdjęcie zrobić. No ładnie, dobra, robimy krecikowi zdjęcie. Aha, uciekł mi, uciekł mi, czajcie to, bo to było ograniczone czasowo. <laughs> Okej, no mówię wam, że ten event chyba powinien być od razu przy wyjściu właśnie Nod-Krai dostać dodany, bo coś tutaj nie gra. O, weźmy go rozświetlmy, żeby był bardziej barwny. O, teraz to jest idealne moje zdjęcie, ale to w ogóle nie pasuje co do poprzedniego. <laughs> No, robociki na głównym planie są. Dobra, zróbmy to z tego, że to jest do mnie tyłem. Ważne, że się zalicza. No i znowu moje zdjęcie wyglądało inaczej. <laughs> O, darmowa lauma. Co? <laughs> Okej, robimy zdjęcie. No ciekawe, ciekawe, ale miała wyglądać naturalnie. Dobra, postaram się pierwszy raz. Będzie inaczej, bo za każdym razem patrzę w tą stronę. <laughs> Że to ładnie wyglądało. Weź pozę możemy? O, można pozy nawet dawać. Jo, dobra. Coś jest nowego. <laughs> Zaskakująco nowego. O, nice. I robimy. Jak to wyszło mi? Ej.
Powiem wam, że to mi się najbardziej podoba z tego wszystkiego i mamy chyba tak naprawdę zwycięzcę tego turnieju. Ej, jak chcę zobaczyć to... No nie, to jest popsute. Ja chciałbym zobaczyć w pełni to zdjęcie. Ale nie można, ta lupa nie działa. To jest tylko pokazanie nagród. Że o co chodzi? Zrób zdjęcie Laumie. No to zrobiłem. Dobra widzu, powiem ci, że udało mi się kadrowanie. Trochę mnie irytuje, że taka mecha kaczka jest do nas tyłem, ale spójrzmy, jak to pięknie wygląda z daną pozycją, a raczej jej zakończeniem, że no tu raczej nieładnie pachnie. <laughs> Takie piękne zdjęcie, takie piękne zdjęcie, brawo. Dobra, kolejne perfekcyjne. Można to zapisać? No, złapiesz? Złapało. No i pięknie, weź jeszcze podnieś to poroże swoje, rogaczu. Dawaj. Wiesz tak, zrób czy coś takiego, że to jeszcze ładniej wyglądało. No nie, <laughs> nie robi tego. <laughs> Dobra, to wiesz co, jednak podnieś ten swoje poroże. O! Ale pięknie, dobra, ładnie się skombiliśmy z tym łosiem. <laughs> Z tym reniferem. O, i teraz bardziej podobne do mojego, co zrobiłem. No, już coraz bliżej, coraz bliżej. Dobra, teraz mamy zrobić zdjęcie, jak ten dźwig pracuje, ten magnes. Co to za pomysł? Robi zdjęcie dźwiga, który wciąga złom. No dobra, tym razem mamy wareskę tutaj. Czekaj, ale tak... Czekaj, obróćmy ją, dobra, o. Żeby tak najbardziej pasowała. Zróbmy kadrowanie jakieś takie. Da się jakoś oddalić tą kamerę. No nie przybliżyć, oddalić. O, może coś takiego. O, to będzie dobre. Ej, chwila, chcę wrócić do robienia zdjęć. O! Wyszło perfekcyjnie? No prawie, gdyby <laughs> ten motylek, czy ta ćma, czy coś takiego. A nie, to jest kawałek energii, dobre, nieważne. Ale tu ładnie wygląda. <laughs> Dobra, może będę jednak sławnym fotografem, nic nigdy nie wiadomo. To jest najgłupszy pomysł prosić Dori o to, żebyśmy mogli jej zrobić zdjęcie. Szczególnie, że ona nas policzy nas jak misiek Zakopanego, znając życie. Że jej zdjęcia można robić, ale trzeba zapłacić. No nie, słupek mi blokuje. Dobra, o, zacząłem poprawić. <laughs> Tak trochę mi się nie podobało, że słupek mi zasłaniał. Weź, jakie to jest ciężkie, żeby wyrównać, żeby tak na równi było. No, o, coś takiego miałem na myśli. Tu zrobimy tam, żebyśmy widzieli delikatnie Sumeru w oddali. Dori na wakacjach. O kurde, tu trochę mi uciekła z kadru. No cóż, bywa. <laughs> O, ale to przekombinowane. To specjalnie zostało tak namalowane. O, ale artysta się znalazł tutaj. Jak tędy przebiegałem, to nawet na to nie zwróciłem uwagi, że coś takiego jest. Coraz dziwniejsze robimy te zdjęcia, muszę przyznać. Jak to ma być ładnie połączone, jak ta dziewczynka zasłania ten napój. <laughs> Dobra, zróbmy tak. Ale wiecie co? Coraz dziwniej. A, bo to z innej strony w ogóle trzeba było zrobić.
<laughs> Okej, dobra. No cóż, to jest jak tłumaczenie wiersza, co autor miał na myśli. No tutaj autor nie wiadomo, co miał na myśli za każdym razem. Z każdym dniem robi się coraz dziwniejsze, a szczególnie, że tutaj no widać, że nie mieli pomysłu, co tutaj już robić ze zdjęcia. Czekaj, mam tu zrobić zdjęcie Inefie, ale nie widzę Inefy. Gdzie ona jest? Zależy na tej poziomie. No gdzieś mi zniknęła Ineffa. Nie mów, że się zbugowało i jej nie ma. No, trochę tak wygląda. Na dole jej nie widzę. Ja może trzeba wskoczyć wyżej. Nie wiem, pokazuje, że wysoko mam skoczyć. No i tu powinna gdzieś być. Ineffa, gdzie żeś się skitrała? No kampi, no jak typowy snajper, no. Gdzie ona jest? Ja nie widzę jej. Ineffa mi zniknęła. Nie ma Inefy. Halo, Ineffa, gdzie ty jesteś? Kurczę, no tutaj cię nie ma. Tutaj cię też nie ma na tym daszku. No zniknęła mi. Albo uciekła. Chwila. Dobra, jestem wysoko, ale Inefy to tutaj nie widzę. Coś mi się wydaje, że mi się zbugowała i muszę <laughs> zrestartować. <laughs> Genshina, no. Serio, Hoyo, serio, nawet w takich prostych eventach muszą się działać bugi. Może tutaj w kominie jest? Nie, no nie ma jej. Tylko mnie takie rzeczy spotykają. Jeszcze na tym koncie z wyzwaniem. Na głównym koncie nie ma w ogóle bugów, a tu niespodzianka, mam. Jak nie w Archon Questach, to właśnie w eventach. Jak nie w eventach, to w story questach i tak dalej, i tak dalej. Klasyka. Może i lepiej. Coś zawsze mnie zaskoczy. <laughs> No bo jej nie ma. Ja no muszę chyba relogować się, no bo jej nie ma. Aha, okej. Dobra, Ineffa się po prostu tak bardzo wstydziła, że zniknęła. <laughs> I uciekła ode mnie i nie chciała robić zdjęć, ale już wróciła. Otrzymała nowy update, że już się tak nie wstydzi. Jednak to był bug. <laughs> Wróćmy, odpalamy skilla. Szybko Z. No, poza jakaś. Weźmy o taką i zdjęcie. Zobaczmy, jak to wyszło. Chyba mi się wszystko zrestartowało. <laughs> Dobra, to jest moje ulubione. Szczególnie jak się ten robot na nas patrzy. Ale żeś kiepsko to zrobił, brawo. <laughs> Takiego oczy mówią, takiego oczy mówią. O, a tutaj nawet dostałem opinię. Kiepski się fotograf. <laughs> Krytyk. Ja rozumiem, że to jest żart. Taki cichy żart. Kapitan Flins, no nie? <laughs> Dlatego zdjęcie na statku. Tak, to musi być to. I pozę oczywiście jakąś. O! To będzie najlepsze. To będzie najlepsze zdjęcie. <laughs> Lampy jego. Takiego. O oborę. Patui. A! O! O maj, tu można takie epickie zrobić, ale trochę za bardzo się rzuca w oczy. Dobra, weźmy tak jak miniaturka pokazuje. Brzydki jest ten kor. Ale dobra, to może z tego zróbmy, że jest na statku? Nie, no też się nie da. Szkoda. <laughs> Kapitan Flins i jego statek. I pozę oczywiście jakąś. O! To będzie najlepsze. To będzie najlepsze zdjęcie.
<laughs> Lampy jego. I tak, widzowie, kończy się ten fotograficzny event. Powiem wam, że według mnie ten event w ogóle nie powinien wychodzić. Powinni dodać coś innego. Nie wiem, dlaczego zrobili tak naprawdę event fotograficzny, który był już niedawno, chyba patch temu, bez jakichś całkowitych zmian. Szczególnie, że ten początek wyglądał jak taki typowy poznaj krainę, poznaj faunę, jak to mieliśmy w Sumeru, Fontaine i Natlan, że taki pierwszy dzień, że był pierwsze tygodnie, gdzie mogliśmy właśnie robić zdjęcia zwierzętom, jakiejś tam roślinności, wtedy były za to primo. Tutaj mieliśmy tylko przez jeden dzień, później mieliśmy jakieś takie na siłę wrzucanie tej postaci, żebyśmy porobili zdjęcia z Nod-Krai i niektóre postaci, które przybyły do Nod-Krai. Więc no, wydaje mi się, że nic specjalnego nie było. No jedyne, co mi fajnego było w tym evencie, to Bóg, który mnie zaatakował, czyli Ineffa mi zniknęła, bo się wstydziła, żebym jej zrobił zdjęcie. I to tyle. A wy, widzowie, co sądzicie o takich eventach właśnie fotograficznych? Są fajne, czy raczej wolicie coś innego? To nawet już walka jest ciekawsza. Bo dla mnie, jeśli bym miał wybrać event fotograficzny czy walkę, to jednak wolę event fotograficzny, bo jednak walki mamy bardzo dużo. A teraz dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się. Hej, hej.